Siemanko droga ekipa, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj bohaterem będzie B M W E trzydzieści cztery M pięć z silnikiem trzy osiem. Ten odcinek powstał w zasadzie na, ze względu na Wasze liczne pytania. Pytaliście, co z M pięć, gdzie M pięć, jak tam z M pięć, czyli przez to yy, wnioskuję, że Was bardzo temat E trzydzieści cztery M pięć interesuje. Co prawda nie jest to ta M pięć, na której, yy, przy której powstał nasz kanał z naszych początków, yy, pierwszych kroków, gdzie stawialiśmy w internecie. Jest to kolejna M pięć, jest to naszego ziomeczka. Ona dzisiaj jest u nas po to, żebyśmy wstawili ten przedni fartuch. Mamy już wszystko spasowane, będziemy dzisiaj to spawać, szlifować, yy, ustawiać. I myślę, że ten samochód będzie się tutaj u nas przewijał, bo to jest, bo to, bo to taka B M eczka, która, która jeszcze trochę tu u nas spędzi. Właściciel sobie będzie ją tutaj szykował, składał po kolei, nawet zapowiadał się niedługo, że będzie. Także bardzo możliwe, że pojawią się jakieś kolejne, kolejne odcinki, kolejne jakieś shorty, TikToki, jakieś relacje z tej naprawy. Jest to niewątpliwie ciekawy samochód. Zainteresowanie M pięć pokazaliście nieraz, także, także tutaj ukłon w waszą stronę. To miało być robione tak troszeczkę poza, poza kulisami, bo gdzieś to tam miał być boczny temat, ale stwierdziliśmy, że nagramy z tego fajny odcinek, bo jest to taki akurat fajny temat na, na jeden, powiedzmy półgodzinny odcinek, żeby krok po kroku pokazać. Może coś pogadamy o tym samochodzie. No i to troszeczkę będzie takie wprowadzenie, wprowadzenie tej sztuki na nasz kanał, no bo tak jak mówię, on już gdzieś tam będzie, gdzieś będzie nam towarzyszył ten samochód podczas budowy, właściciel będzie sobie tutaj przyjeżdżał, będziemy się nawzajem wspierać, pomagać sobie, on sobie ma zamiar tutaj wszystko, wszystko samemu montować, elektrykę, wnętrze i tak dalej, bo jest dużo roboty przy tym samochodzie, a później, a później gdzieś tam też będzie żył na kanale, no bo wiadomo, jak będą jakieś zloty, jakieś ciekawe wydarzenia, to, to na pewno ten samochód nieraz będziecie widzieć. No także słuchajcie, nie przedłużam, yy, zaczynamy robotę, dzisiaj będzie spawanko, szlifowanko, także to co lubicie, zapraszam. Pokazałem Wam już B M W, pokazałem Wam co brakuje. Co brakuje w niej, a teraz Wam pokażę rozwiązanie na ten problem. Także tu mamy, tak jak wspomniałem, fartuszek wycięty razem z tutaj z tą, z tą górną częścią usztywniającą. No i wszystko będziemy wspawywać. To już jest spasowane, to już było nawet przypięte do samochodu, ale chciałem to właśnie dla Was na filmie wszystko przypiąć, jeszcze raz poustawiać, skręcić z pasem przednim, przymierzyć błotnik ewentualnie, posprawdzać wszystkie tutaj wymiary, żeby lampa ładnie pasowała. Tak naprawdę na wszystkim mamy tutaj drobne tolerancje, czyli, czyli widziałem już nawet B M-ki, które miały ten element, bo to jest no, przy uderzeniu przodem, no to bardzo często nawet czy jakieś boczne, rogiem uderzenie, bardzo często te elementy tutaj ulegają takiej mocnej deformacji, tutaj się potrafi przed samym kielichem na przykład skrzywić, złamać ten element i widziałem wiele E trzydzieści cztery, które miały to źle zrobione, były na przykład krzywo wspawane, gdzieś, gdzieś ta przekątna się nie zgadzała, a mimo wszystko dało się wyregulować, ponieważ tutaj są spore otwory, więc pas przedni jesteśmy w stanie sobie tutaj Dosyć duży jest pole manewru. Lampy tak samo mają spore, sporą tutaj regulację, ten cały stelaż od lamp, więc teoretycznie wszystko na, na ślizgu też. E trzydzieści cztery ma bardzo dużo takich, takich miejsc, w których można regulować wszystkie szczeliny, wszystkie umiejscowienie elementów jednego względem drugich. Tutaj na przykład przychodzi plastikowy ślizg, który można w dwóch płaszczyznach regulować, natomiast w zderzaku druga część ślizgu możemy sobie ten zderzak odsadzać i, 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 i głębiej go montować. Jest tam taki gwint po prostu. Także w każdej płaszczyźnie jesteśmy w stanie to wyregulować. Natomiast ja myślę, że udało mi się to spasować w sposób idealny, no bo jednak M pięć zasługuje na, na odrobinę uwagi, żeby to miało ręce i nogi, żeby to dobrze wyglądało. Niestety nie będziemy spawać na zakładkę, no niestety nie jestem w stanie tego zrobić na zakładkę, więc będziemy robić jak zwykle na odpal, czyli doczołowo zespawamy to, wyszlifujemy z obu stron. Chcemy to zrobić tak, żeby nie było za bardzo śladu tutaj inger- po, po jakichkolwiek ingerencjach. No mam nadzieję, że to wyjdzie. Jest zostawiona wszędzie taka, jak ja lubię, szczelinka około jednego milimetra. Do, do spasowania też będziemy tych fajnych kosteczek używać, o które też bardzo często pytaliście na poprzednich filmach, czy jakichś tam krótszych formach. Także co, no przymierzamy, pokażę Wam y, szybko, jak to wygląda i pomalutku będziemy spawać. Hop. O. Dobra, jakby stąd było. I tak jak wspomniałem, zostawiłem sobie milimetr szczelinki. Akurat ta blaszka tutaj dystansująca elementy ze sobą, ta kosteczka, która, która spina elementy ze sobą, ustawia je idealnie względem siebie do spawania doczołowego. Akurat zostawię, potrzebuję, wymaga milimetrowego dystansu, żeby to wszystko ładnie pasowało. Także jak sobie pospinam, wiem, że to będzie pasować, bo już wcześniej przymierzałem, chyba że się coś pozmieniało. Dobra. Dobra, zaczniemy od początku. <laughs> Ja sobie teraz muszę kołem skręcić, bo Bartek ustawił samochód w pozycji pozującej <laughs> do jego ujęć. Ok, ale teraz, teraz już do, do procesu tworzenia potrzebujemy skręcić kołem jednak.
Ładnie było wcześniej.
No wiem, że ładnie, pozycja pozująca, ale ręka mi się nie mieści między nadkolem a kołem. Także Bartku, ja wiem, że ty lubisz, jak auta pięknie wyglądają.
Najgorsze jest to, że nie umiem spawać na zakładkę, nie nauczyłem się tego nigdy. No i teraz muszę jakichś, widzicie, głupich kosteczek używać, improwizować, udawać, że się znam. A wystarczyło nałożyć na zakładkę, pochytać, zasmarować masą na pędzel i tak by było. No ale cóż, człowiek, człowiek już się nie nauczył, już za stary jestem, żeby się takich nowych trików nauczyć. No ten element powinien być prosty. Nie krzywy, nie w lewo, nie w prawo, nie w górę, nie w dół. Prosty. Ładnie, ładnie tworzyć tutaj mniej więcej odtąd, od tego zgrzewu, praktycznie dotąd jest w linii prostej. No i zobaczymy, czy u nas mniej więcej chociaż. No. Myślę, że mniej więcej jest. Tutaj troszeczkę trzeba wklepać, bo nam, nam troszeczkę wstało, ale to zaraz się tym zajmiemy. O, no i dobra. Jest ok. Dobra. Tu nam troszeczkę blacha, bo jak było cięte, szlifowałem te krawędzie, to być może leciutko tutaj yy, odchyliłem ten sam, sam koniuszek. No także to nam lekko sprężnuje, ale jak docisnę, to się wszystko zgadza. O, jest jedna linia. Yy, także teraz tak, tutaj, tu nam się zgadza wysokość, jest zaparte, bo jest tak troszeczkę na mijankę, to wszystko wycięte, że ten fartuch zostało więcej. Yy, tej belki wzmocnieniowej troszeczkę cofnęliśmy, także na mijankę się to spawa. Tutaj fajnie nam wszystko dojdzie. No, tu, tu się zgrzewa kilkoma otworami tak naprawdę. Także tutaj y, nie ma różnicy w wysokości, bo tak, y, kontynuacja, jakby tu jest, tu jest ten kielich i tu kontynuacja, więc one się kończą, wszystko jest w jednej, na jednej wysokości. To też jest ważne, czyli tak naprawdę sądzę, że jest już równo. Możemy, możemy to sobie spawać. No, bo, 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 bo już chyba nie ma żadnej opcji, żeby było. A jeszcze pewnie zastanowicie się wymiar, czy jest to względem przód, tył dobrze ustawione. W momencie jak to wycinałem, bo miałem oczywiście całą ćwiartkę z kielichem, w momencie jak sobie wycinałem, to zmierzyłem sobie tą odległość, zaraz wam pokażę. Mm-hmm. O. Powiedzmy w ten sposób sobie złapałem przed wycięciem, żebym wiedział, ile ta krawędź względem tej jest, prawda? No już nie pamiętam, ile tam dokładnie wyszło, no ale jest już obcięte, spasowane, tak jak wcześniej wspomniałem, ale sugerowałem się właśnie tymi odległościami, bo to jest jakiś tam, nazwijmy to, punkt technologiczny, gdzie nie powinno być żadnego przesunięcia i względem jednego, drugiego egzemplarza powinno to wszystko identycznie wyglądać.
Także co, no chyba mamy przypasowane. No teraz to już była tak naprawdę szybka akcja, jak widzieliście, no bo to, to całą pracę gdzieś tam do, doszlifowywanie, docinanie, no to było gdzieś tam poza kadrem zrobione. No ale to też na film to myślę, że byłoby takie trochę miałkie. No, nieraz pokazywaliśmy, jak jesteście ciekawi, jak wygląda takie właśnie spasowywanie, wszystko tak od kuchni, po prostu krok po kroku od A do Z, no to sobie cofnijcie się na nasze początkowe, pierwsze, jedne z pierwszych odcinków, gdzie, gdzie była odbudowa właśnie E trzydzieści cztery M pięć, tylko tej z silnikiem trzy sześć. No i tam było naprawdę grubo, jest dużo materiału nagrane, nawet bym powiedział bardzo dużo, bardzo pieczołowicie i krok po kroku. Także tutaj to tylko po prostu przypominamy, że <laughs> wtrącamy po prostu M piątkę, trochę na wasze życzenie, jakieś spawanko, jakieś szlifowanko, bo w sumie często też pytacie, jak to szlifować, jak spawać, jak to wszystko wygląda, więc tak troszeczkę odświeżamy temat. No i tyle, biorę się dalej do roboty. Klik. No i dobra, tak sobie myślę, czy jeszcze gdzieś przypiąć, ale chyba nie. Dobra, to będziemy wszystko. Tu było troszeczkę zagięte w tym miejscu, bo tak jak mówiłem, ona jak, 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 jak trzydzieści cztery dostanie tu w róg, to zaraz za kielichem w tym miejscu łamie ten element. Tutaj właśnie na tym otworze, tutaj się robi fałda, zagięcie. Także ja nie chciałem ucinać tutaj, bo jak widzicie, tu już jest element konstrukcyjny, tu już jest gruba blacha, tu już jest kielich, więc nie chciałem już wchodzić ze spawaniem pod kielich i po, rozwiercać tu przy kielichu, tylko stwierdziłem, że wytnę wcześniej. Tutaj ogólnie cały ten element był mocno zmęczony, bo mam wrażenie, że już ze dwie przygody miała z tą stroną ta B M K, no niestety tak się zdarza. Było coś raz uderzone, widać ślady, że był po prostu tu łapą i wyciągane, prostowane i po prostu w momencie, kiedy ja wycinałem, to już była po jakiejś tam drugiej przygodzie i tutaj też było wszystko już mocno pogięte, powichrowane. Cały ten element był bardzo mocno pogięty, porozrywany, wszystko wiecie, jak to wygląda. Gdzieś tam już druga przygoda to już za dużo jak na jeden element. Tego już się nie dało, nie dało się tego wyklepać, wyprostować. Blacha była porozciągana, powichrowana we wszystkie strony. Te, te wszystkie mocowania, tu mocowanie na lampę, mocowanie na zderzak, to wszystko było w takim już tragicznym stanie, poszarpane, powywijane, także zdecydowaliśmy się, że tutaj zrobimy po prostu cały ten element, wstawimy i mówię, jak się to ładnie zespawa doczołowo, tam gdzie są otwory, to otworowo i nie powinno być na tak naprawdę śladu. No dużo gorzej by to wyglądało gdzieś tam, jakbyśmy to wyklepali, szpachlowali, jakieś, wiecie, różne, później na to kłaść masy i tak dalej, no to już, już, już nie, nie tędy droga. No a tak to tutaj podejrzewam, że zrobimy tak, żeby, postaramy się tak zrobić, żeby gdzieś tam to na, na podkładzie wszystko wyszło i przylakierować, żeby nie trzeba było też gruzu kłaść. Pamiętajmy też, że to jest pod maską, to jest wnęka, tutaj idą na to kolejne elementy, tu będzie jakiś czujnik ten uderzeniowy przykręcony, tutaj będzie zbiorniczek wyrównawczy, także to wszystko jest zakryte. Po prostu zależy nam, żeby to było zrobione dobrze, prosto i solidnie, żeby, żeby nie było ryzyka, że tam coś, wiecie, rozleci się kiedyś, nie? No ale jak to zespawamy tak jak jest teraz ustawione, to myślę, że będzie naprawdę dobrze.
Za dużo gadam, idę spawać. Dawaj wariacika. Dobra, na naszym, na naszym bajeranckim wysięgniku, tak jak kiedyś opowiadałem właśnie, że to jest po to, żebyśmy mogli sobie swobodnie yy, ogarniać cały, cały, cały garaż, yy, żebyśmy mieli ze spawarką zasięg na większości garażu, żeby nie trzeba było jej ze sobą nosić. No i ona sobie wisi, jest bezpieczna, a ja sobie mogę z nią tu śmigać. Okej. Jeszcze sobie przymkniemy machę dla pewności. Ciup. O nie, jesteśmy zgubieni, nie mamy prawego błotnika. Idę po błotnik, albo nie, <laughs> albo idę. Przymierzymy owy błotnik. Mhm.
No.
Ja sobie pozwolę odkręcić śrubki. A, ale ten błotnik to jest złamany. Zobacz. To jego nie możemy sobie przymierzać. Zobaczcie, bo to jest ten błotnik, który był na tym aucie. Spójrzcie, jaki jest, jaka fałda na nim poszła. Jest biedny, złamany. I nam się trochę nie zgadza. To idę po drugi. Idę po drugi. Dobra, znalazłem w rzece jakiś błotnik. Może i jest zardzewiały, ale za to pognieciony. Hop, proszę tutaj się pakować do miski. O. Musi klik zrobić. O. O, proszę. Od razu inna rozmowa.
Ja ci wierzę, że on w rzece leżał.
Leżał w rzece, no. Dobra, no mamy to, mamy to. Ładnie tu na pas sięga. Przymkniemy machę. Ups. No. Dobra.
Trochę japa jest.
Ale tutaj to, <laughs> tym to się nie przejmuj. Górę patrzymy. Tam jeszcze wiesz, dobra, tu mamy szczelinkę z maską. Siup. Hop. No i elegancio. Wszystkie dziurki są na swoim miejscu. Także to nie jest, to nie jest żaden tutorial ani żadna porada, jak przypasowywać y, Ćwiartkę do E trzydzieści cztery to po prostu są moje jakieś tam patenty na skróty i ja za to biorę odpowiedzialność, nie? Także jakby ktoś pytał, to, to nie polecam tak <laughs> robić. Polecam wszystko ładnie od laserka, pomierzyć, cyrkle są do tego. No. A że my tu na wsi, no to jak to na wsi? Robimy po swojemu. Dobra, to co, cykamy, nie? Panie operator? Kleimy to to.
Robimy po swojemu z dziada pradziada, tak każda M pięć spawa.
<laughs> Tak, z dziada pradziada, no. Dobra, będziemy sobie radzić po kolei. Ja wiecie, że nie lubię wszystkiego naraz ustawiać. Lubię sobie po prostu krok po kroku później wszystko korygować z, z biegiem, w trakcie spawania sobie korygować, ustawiać. Oho, za duży miód. Dobra, zmniejszymy miód. Za dużo, za dużo. Dobra. Co jest? Masy nie mamy? O, nie mamy. Tym razem będę mądrzejszy i yy, zdemontuję te kosteczki, zanim mi się zacisną. Bo podczas spawania oczywiście materiał jak stygnie, to się kurczy i te kosteczki nam się zacinają w środku. Wszystko nam się póki co pokrywa. Lecimy. Czas na maskę i jazda. Dobra. Jest ok.
Pali ci się!
To miał być efekt na filmie, a ty panikujesz. No, całe ujęcie mi zepsułeś.
Ręka byś sobie spalił.
<laughs> Zwiększyłem prąd, bo mieliśmy tak, pod spodem blachę i tu mieliśmy szczelinkę półtora milimetra tych dwóch elementów, więc chciałem, żebyśmy wszystko razem, żeby nam się przetopiło ładnie, także w takich miejscach potrzebujemy większy prąd. Tutaj natomiast jak jest odstęp, no to wiadomo, bardzo łatwo przepalić, ciężko się spawa. Te pierwsze punkty, no to idą, mamy drut teraz zero osiem i z całą pewnością, z całą pewnością będziemy na zero sześć wymieniać, bo jednak blacharkę zdecydowanie wolę zero zero sześć robić. Kiedyś myślałem, że to powiedzmy nie ma większego znaczenia, ale na poprzednim tym od Grześka, co mieliśmy Fanmiga, tam był zero sześć drut i nieporównywalnie, po prostu dużo bardziej komfortowo się spawa. No, no nie wymaga to takiej, wiecie, no, jakby to powiedzieć, takiego skupienia i tak naprawdę tutaj na drucie zero osiem to jest chwila nieuwagi i mamy wypaloną dziurę, nie? Mimo że to jest B M W, jest tutaj gruba blacha, nie to co jakieś tam inne, inne wynalazki, a mimo wszystko ja jednak y, będę szedł w kierunku drutu zero sześć. No nie, to tak jeszcze, pewnie nieraz o tym wspominałem, ale, ale, ale jeszcze tak doprecyzuję. Zdecydowanie z zero sześć spawa się poezyjnie wręcz. No także tu mamy też doczołowo, wyszlifujemy ładnie, nie będzie śladu, że było coś wstawiane. Tutaj, tutaj poświęcimy chwilkę, żeby to ładnie wyszlifować, żeby, żeby było gładziutko i równiutko. Słuchajcie, moi drodzy, sprawa wygląda tak. Część konstrukcyjną mamy zespawaną, zespawaliśmy na waszych oczach od A do Z. Fartuch tutaj, te, tą blachę płaską mamy poszczepianą. Teraz jeszcze kolejnym takim elementem, nieco innym, jest spawanie otworowe tutaj tej półeczki. Ta półeczka to jest taki element tak naprawdę tylko montażowy. W zależności od wersji silnikowej tutaj montuje się zbiorniczek, zbiorniczek na płyn do spryskiwaczy. Jest tutaj miejsce na elementy do klimatyzacji. No jest to po prostu taki element, nie odpowiada jakoś szczególnie za konstrukcję, nie jest to element nośny, widzicie, z takiej cienkiej blaszki jest to zrobione. No ale tutaj jest do podłużnicy otworowo zespawany w tym miejscu i do tego, do tego, do tego tutaj takiego łącznika kilkoma otworami. Także my akurat sobie tak fajnie samochód ustawiłem specjalnie na kanale, żebym miał dojście od spodu, bo będę chciał to zespawać nie na leżąco, tylko na stojąco. Także ja sobie teraz otworzę kanał i jeszcze to, to na waszych oczach zespawamy. A tak naprawdę później zostanie nam już tylko uzupełnienie tej spoiny. No to już nieraz widzieliście u nas, w zasadzie jeśli chcielibyście tak, taki obszerny odcinek, jakieś za, znaleźć informacje takie konkretne na temat jak spawać po kolei, jak uzupełniać spoinę, no to odsyłamy Was do odcinka, do, do naszych pierwszych odcinków z M pięć, gdzie, gdzie właśnie bardzo dużo było spawania, szlifowania, krok po kroku tłumaczone, jakie mamy metody, jakie sposoby, tam, tam na pewno fajne informacje znajdziecie. No a dzisiaj no to po prostu tylko tak w ramach przypomnienia, więc, więc nie będziemy Was po prostu torturować tutaj przez pół godziny spawaniem punkta przy punkcie. Spawamy tutaj otworowo, tą półeczkę za chwilę sobie też ustawimy. Tak naprawdę to ona musi jedynie co tutaj taki poziom, bo przylega nam ładnie do podłużnicy, wstępnie jest spięta już ściskiem, żeby, żeby, żeby ona sobie po prostu nam tu nie latała, przypiąłem. No i dobra, ja wchodzę do kanału i za chwilę się widzimy tam na dole.
Tum, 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 tum. Dobra, wygląda to dobrze, ale jeszcze, żeby było, nazwijmy to profesjonalnie, to zmierzę sobie odległość tej płaszczyzny od górnej krawędzi, żeby tutaj i tutaj się zgadzało. Już tak dla ścisłości zrobimy porządnie. Oj! Hop. Dobra, ja może w ten sposób się ustawię. Mamy dwadzieścia jeden i pół milimetra, a tu jest dwadzieścia jeden milimetrów. Dobrze, a jak tu zlicujemy, to będzie... Dobrze, dwadzieścia jeden i pół. No, czyli tyle jest idealnie. Może minimalnie o parę dziesiątych przestawię w dół. To już tak dla ścisłości. Dobra, mamy to. Jeszcze ten ścisk cofnę, bo mi będzie przeszkadzał. Także jeszcze raz. Ok. Ok. Gdzie się tu zapiąć? O, to jest pytanie. O, tu będzie dobrze. Prąd mamy duży. Dobra, rewelacja. Dobra, no i mamy półeczkę umocowaną. Jeszcze zostały tutaj trzy takie punkty, ale tam sobie muszę jeszcze troszeczkę doprecyzować, doklepać. No i tyle. To widzimy się już na szlifowaniu. No to słuchajcie, moi drodzy, witam Was po przerwie. Znaczy dla Was to była sekunda, ja tutaj troszeczkę spawałem. Szlifowanie najgorsze, to, to schodzi najdłużej zawsze, bo staram się tak delikatnie miziać, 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 żeby zeszlifować spoiny na gładko, ale żeby nie wgryźć się w materiał, więc to takie jest, wiecie, delikatnie trzeba do sprawy podejść. W międzyczasie jeszcze wspawałem mocowanie tutaj na ten czujnik od poduszki powietrznej, taki uderzeniowy z tego co kojarzę. Mamy tu wszystko zespawane tak. To, co wcześniej widzieliście, jest, jest wyszlifowane, ładnie wyszło równiutko, jest ładna kontynuacja.
Dobrze to wygląda. Tutaj cały ten fartuch też zostało mi jeszcze tutaj odrobinkę do wyszlifowania. Zastanawiam się, może nie wiem, czy jest sens na filmie szlifować, bo to w zasadzie nic takiego sensownego nie jest do oglądania. Zresztą milion razy to na filmach u nas było samo szlifowanie. Czy robimy taki samochód, czy inny, czy w tej pozycji, czy w innej, to jest zawsze szlifowanie tak samo wygląda, więc może nie będziemy tracić waszego czasu na to. No tak to wygląda finalnie, słuchajcie, tu jest, co prawda, no nie jest to profesjonalnie na zakładkę zrobione, tylko tak na odwal się doczołowo. No ale niestety próbowałem na zakładkę się nauczyć, ale to nie dla mnie, nie daję rady po prostu, za, za trudne to jest. Yy, jeszcze, jeszcze troszeczkę praktyki niestety to ode mnie wymaga, będę musiał ćwiczyć, ćwiczyć na jakichś tam próbkach, wiecie, yy, no szlifować tą umiejętność, tak, no bo no, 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 no nie umiem, nie umiem i się przyznaję do tego oficjalnie, przyznaję się do błędu, nie potrafię na zakładkę spawać, więc jest tak na odwal się na razie, to jest tylko jakaś tam M pięć, to też nie ma co się, stary samochód trzydziestoletni, więc też nie ma co tutaj jakichś cudów robić, nie? Sami rozumiecie. Więc jest doczołowo zrobione, wyszlifujemy ładnie, teraz wypoleruje się to jeszcze, zapodkładuje się, nie powinno być widać. Ale przynajmniej jedna zaleta taka, że nie trzeba teraz puszki masy na pędzel tu od środka nakładać, bo już nie ma gdzie w zasadzie tej. No i też szpachlować jakoś za bardzo nie trzeba, to może nie jest za dobrze, ale przynajmniej zaoszczędzimy na materiałach, nie? To jest taka korzyść z tego wszystkiego. Także a propos krucjaty zakładkowej, mojej wojny <laughs> małej, to, to tyle. I słuchajcie, no jest B M W złożone, teraz niech tam sobie ktoś się martwi, niech sobie ktoś tam maluje. Ja to tylko psiknę, żeby... Oczywiście tu doszlifuję, bo jeszcze fragmencik zostało do wyszlifowania. Yy, psiknę to jakimś tam epoksydzikiem, może w sprayu czy czymś, żeby, żeby nie zaszła rdza. A niech sobie dalej już kombinują, niech sobie malują tak jak lubią, no. To co, widzimy się w następnych odcinkach. Będzie pewnie łada, albo nie wiem, może zależy jak tam nam czasowo to wyjdzie, może jakieś przemeblowanie w garażu zrobimy, bo chcemy troszeczkę zrobić, tak wiecie, fajniej, żeby było, nie? Chcemy się rozwijać, żeby było grubo i w ogóle upgradę robić, opusy i tak dalej. No także co, widzimy się na live'ach bądź na filmach. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję, że jesteście. I jeszcze na koniec tylko taka prośba, jeśli nasz materiał Wam się podoba, to zasubskrybujcie nasz kanał. Możecie dać jakiś komentarz z uwagą. Jak uważacie, że coś można robić lepiej, to napiszcie. Jak uważacie, że robimy fajnie, to też napiszcie. Będzie nam na pewno miło. No, oczywiście zostawcie lajka. To takie małe żebry na koniec. Mam nadzieję, że się nie gniewacie. Dzięki bardzo, do zobaczenia.